Amica A M M B dwadzieścia E trzy S G B X-TYPE to kuchenka mikrofalowa do zabudowy o szerokości pięćdziesięciu dziewięciu i pół centymetra. Charakteryzuje ją nowoczesny design, na który składa się obudowa w kolorze czarnym, szklany czarny front, a także duży sensorowy panel sterowania. Koniec z pokrętłami czy zwykłymi przyciskami. Zapomnij o tym. Sensorowy panel sterowania pozwala na szybkie i bardzo intuicyjne obsługiwanie kuchenki. Idealnie gładka powierzchnia to także mniej odkładającego się brudu i dużo łatwiejsze czyszczenie frontu mikrofalówki. Jeśli nie wiesz, jakie ustawienia mikrofali wybrać dla danej potrawy, mamy dla Ciebie małą ściągę, aż osiem gotowych programów dla lepszych efektów przygotowywania potraw. Wystarczy ustawić wagę potrawy i jej rodzaj, a urządzenie samo dobierze odpowiedni program. Tak przygotujesz na przykład mięsa, ryby, warzywa, makaron, ale także pizzę i popcorn. Wyobraź sobie idealnie podgrzanego kurczaka na wierzchu z pyszną, chrupiącą skórką. Kombi grill, czyli połączenie mikrofal oraz grilla o mocy tysiąca watów, pozwala uzyskać właśnie taki efekt. A to wszystko w mikrofali. Wśród szerokiej gamy dostępnych programów i funkcji w tym modelu mikrofali znajdziemy także opcję rozmrażania. W dwóch wariantach do wyboru: rozmrażanie czasowe lub wagowe. W tym pierwszym ustawiamy po prostu czas rozmrażania, a urządzenie szybko rozmrozi potrawę. W przypadku rozmrażania wagowego ustawiamy wagę produktu, a urządzenie samo dobierze czas oraz moc rozmrażania. Z pewnością docenisz timer wraz z sygnałem końca pracy, w który wyposażono mikrofalówkę. Możesz ustawić czas pracy kuchenki nawet do dziewięćdziesięciu pięciu minut. O skończonej pracy urządzenie poinformuje Cię sygnałem dźwiękowym. W praktyce sprawdzi się również funkcja Quick Start, zwłaszcza gdy masz mało czasu na podgrzanie i zjedzenie potrawy. Wystarczy jedno kliknięcie i włączone. MultiWave System oferuje funkcję mikrofali na pięciu poziomach mocy. Kilka punktów emisji mikrofal, które w połączeniu z obrotowym talerzem gwarantują równomierne podgrzewanie Twoich ulubionych potraw. Co ważne, kuchenka mikrofalowa posiada blokadę Child Lock, która chroni przed niekontrolowanym uruchomieniem urządzenia przez najmłodszych lub po prostu umożliwia wytarcie panelu sterującego nawet wtedy, kiedy urządzenie jest uruchomione. Szybka w działaniu, niezawodna i intuicyjna. Łączy w sobie niezwykłą użyteczność oraz innowacyjne rozwiązania, a wszystko przy zachowaniu niewielkich rozmiarów samego urządzenia.